Dzień dobry, witam Was serdecznie z ogrodu na Simocie. Dzisiaj postanowiłam przyjechać tutaj, żeby pokazać Wam trochę, jak wygląda nasze miejsce. Jest przepiękna pogoda. No już tutaj, słuchajcie, w tej strefie, gdzie będziemy tak naprawdę docelowo mieli leżaczki, może i hamaki, można byłoby się dzisiaj opalać, tak? Jesteśmy na lekkim wzniesieniu. Tutaj pokażę Wam, tutaj jest gospodarstwo pana Roberta Króla. To jest nasz taki wspólny pomysł razem z panem Królem Robertem, mój, czyli Justyny Wiśniewskiej i Mariusza Witka, który prowadzi zajazd rowerowy na wsi i jest też sołtysem Bolęcina. Wspólny pomysł do tego, żeby tutaj ten ogród na Simocie i gospodarstwo pana Króla reaktywować, tak, żeby zrobić fajne miejsce dla mieszkańców Chrzanowa, ale tak naprawdę nie tylko, dla wszystkich okolicznych mieszkańców. Wy nie widzicie, ale tam, o tutaj dokładnie widać Tenczynek, zamek w Tenczynku, także też mamy przepiękne widoki. Jeszcze raz tutaj Wam pokażę. Piękne zachody słońca są, piękne też niebo, można obserwować księżyc, jakie spełnia księżyca. Tu jest gospodarstwo, które cały czas no, próbujemy doprowadzić do porządku. Jest to troszeczkę skomplikowane, ale mamy nadzieję, że niedługo tak będzie. Jest tutaj stodoła przecudowna, w której będziemy, mam nadzieję, organizować różne rzeczy. Ale co jeszcze chciałam Wam pokazać, do czego zaprosić? Poszłam sobie dzisiaj do właśnie jednego z tuneli. Zabrałam parę rzeczy, zobaczcie, ponieważ ja lubię gotować, lubię przyrządzać różne rzeczy. I poszłam do jednego z tuneli i wzięłam świeżą, słuchajcie, sałatę. Jest po prostu przepyszna, chrupiąca, wspaniała sałata. Pachnąca cebulka, tak? Cebula dymka. Również wzięłam, zobaczcie, tutaj jest, o, zasłaniam teraz, koperek, który naprawdę przecudownie pachnie, tak? Czyli koperek, sałata i ta cebula dymka jest z naszego ogrodu, natomiast resztę rzeczy, czyli rzodkiewkę, czosnek, pan Robert przywozi od lokalnych tak naprawdę dostawców. I chcę Wam pokazać, jak przyrządzić fantastyczną zupę, <laughs> chłodnik, tak? Nie każdy z nas lubi tak naprawdę zimne zupy. Ja do niedawna jeszcze nie cierpiałam, natomiast jak odkryłam ten przepis na chłodnik, to w takie dni właśnie jak teraz po prostu jest to dla mnie idealne rozwiązanie i już przyznam się szczerze, nie mogę się doczekać, kiedy go skonsumuję. Co nam potrzeba? Ja już tutaj zrobiłam ogórek przede wszystkim. Starkowałam ogórek na grubych tutaj takich, na grubej tarce. Do tego dodałam kefir, tak, żeby już troszeczkę się tam te smaki przegryzły. Dodałam też taką mały ząbek czosnku, bo to wszystko w zależności od tego, czy tak naprawdę lubisz no, ten smak czosnku intensywny, można w ogóle czosnku tak naprawdę nie dodawać. Dodaję, słuchajcie, to jest bardzo proste, wystarczy tylko i wyłącznie, ten chłodnik jest bardzo prosty, wystarczy tylko i wyłącznie pokroić te wszystkie składniki. Ja lubię taki miks, tak, bo czasami możecie tylko zrobić sobie chłodnik z ogórkiem tak naprawdę, ale ja jednak lubię miks tych różnych teraz właśnie nowalijkowych smaków, więc wszystko tak naprawdę wrzucam, tak, wszystko pokroiłam, wszystko wrzuciłam. Do tego jeszcze dodaję kefir. Ja robię taką porcję na 3 osoby, czyli powiedzmy tutaj litr nam wyszedł, tak? Prawie litr tych tutaj płynów. No i mieszam. Zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Po prostu te kolory są przecudowne i powiem Wam, że ja naprawdę już się nie mogę doczekać, ponieważ mi to wszystko tutaj pachnie. Tutaj u pana króla możecie tak naprawdę przyjechać i oprócz tego, że macie sadzonki, macie rozsady przepiękne, to idziecie do folii, pan król zrywa Wam no po prostu świeżą sałatę chrupiącą. Jest też ta cebula dymka, jest też koperek. Dodatkowo też, jeżeli macie ochotę, to pan król też od lokalnych producentów przywozi super warzywa i jajka. Ja jeszcze Wam pokażę coś, co przed chwilą też zerwałam. <laughs> Tutaj słuchajcie, Wy nie widzicie, już nie będę Was prowadzić, ale tutaj jest takie pole, taki płat, gdzie jest zasiany lubczyk. I powiem Wam, że on tak przecudownie pachnie. Lubczyku oczywiście nie dodamy do naszego chłodnika, ale lubczyk dodamy później do rosołu, ale chciałam Wam pokazać, że też lubczyk u nas będzie. I teraz doprawiamy. Doprawia się tak naprawdę tylko i wyłącznie solą. I to wszystko tak naprawdę wystarczy, żeby ta zupa była wspaniała. Ja już zupa, <laughs> ten chłodnik jest przepyszny. Mi wszystko tutaj chrupie, ale dodałabym jeszcze troszeczkę, ja tu mam taki pojemniczek, mam taki pojemniczek na sól, więc dodaję jeszcze trochę soli. No i teraz warto byłoby, słuchajcie, żeby ta zupa się, ten chłodnik, <laughs> żeby chłodnik wstawić na chwilę jeszcze do lodówki. Teraz jest przecudowny, żeby ten chłodnik wstawić do lodówki i taki po prostu taki chłodny podać. Można do tego bagietkę na przykład z oliwą, można bagietkę z masłem, jeżeli ktoś ma ochotę, ale zobaczcie, jak prosto. I tak naprawdę kilka składników. Wszystko jest zdrowe. Ja Wam się pokażę może, <laughs> bo się zastanawiacie pewnie, kto do Was mówi, ale tu jest takie słońce. Widać mnie. O, widzicie? Widać. I tutaj jeszcze raz może o tak sobie tutaj stanę. Dobra, tak sobie stanę. To jest bardzo proste, tak? Macie takie świeże składniki, macie tylko i wyłącznie kefir i jogurt. Mi to zajęło pokrojenie tego tak naprawdę 5 minut. Wstawić do lodówki, żeby się schłodziło i macie przepyszny chłodnik. I teraz oczywiście ja Was zapraszam do nas, tutaj do ogrodu na Simocie, żeby nabyć te składniki, ponieważ naprawdę większość świeżych rzeczy my mamy tutaj swoich. To są rzeczy pana Roberta.
Ale są przepyszne. Powiem Wam, że koperek pachnie nieziemsko. Sałata jest chrupiąca, świeżutka. I tak samo ta cebula dymka. Polecam. Plus jeszcze mówię, zaraz Wam pokażę, jakie rzeczy pan Robert przywozi od lokalnych producentów. Także macie dzisiaj wygląd naszego ogrodu, jak to wygląda. My cały czas pracujemy. Jeżeli macie ochotę nas wspomóc, na zrzutce.pl, jak sobie wyszukacie gospodarstwo pana Króla albo ogród na Simocie, możecie jeszcze nas trochę wspomóc, dlatego że tu jest naprawdę dużo pracy. My jesteśmy pełni energii, optymizmu i działamy cały czas, ale potrzebujemy też finansów, żeby to doprowadzić, tak naprawdę ten ogród doprowadzić do takiego stanu, żebyśmy mogli Was już tak zapraszać systematycznie. Zobaczyliście, jak wygląda nasz ogród. Zobaczyliście, pokazałam Wam, jak zrobić przepyszny chłodnik. Także jeżeli macie ochotę w ciągu godziny przyjechać tutaj, ja jeszcze jestem tutaj w ciągu godziny, zapraszam, bardzo chętnie się z Wami podzielę takim chłodnikiem. Także do zobaczenia, myślę, że będziemy częściej się spotykać.